Money, money, money must be funny in the rich man's world.
Czy pamiętasz czasy, gdy ABBA królowała i ich utwory były dźwiękiem chwili? Głosy ze Szwecji rozbrzmiewały na całym świecie, a potem nastała cisza. Co stało się z ABBą po tym, jak zgasły światła reflektorów? Jesteśmy tutaj, aby rozwikłać tę historię. Od wielkich momentów po kulisy, od wyzwań po chwałę, opowiadając historię jednego z najbardziej ikonicznych zespołów na świecie. To prawdziwa saga ABBY, z detalami, których nigdy wcześniej nie słyszałeś. Odpowiedź na to wszystko zaczyna się teraz. Ponad cztery dekady temu Szwecja była świadkiem narodzin jednego z zespołów muzycznych, który stał się globalną ikoną – ABBą. Ich droga do światowej sławy zaczęła się od spektakularnego zwycięstwa w konkursie Eurowizji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z utworem Waterloo. To był punkt wyjścia dla serii hitów, które naznaczyły pokolenia i ugruntowały ABBę jako trzecią najbardziej udaną grupę w historii muzyki. Wyprzedzili ich tylko The Beatles i Queen, sprzedając ponad czterysta milionów płyt na całym świecie. Mimo ogromnego sukcesu, ABBA zmagała się z wewnętrznymi burzami. Relacje osobiste w grupie cierpiały z powodu konfliktów i niewierności, co ostatecznie doprowadziło do rozpadu zespołu.
My, my, how can I resist you? Mamma mia, does it show again?
Konsekwencje tych skandali dotknęły wszystkich i stały się publiczne. czterdzieści lat temu, zanim powstała ABBA, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku dziewiętnastoletni Benny Andersson już wykazywał swój talent na klawiszach w zespole Hep Stars, nazywanym szwedzkimi Beatlesami. Na letniej imprezie Benny poznał Björna Ulvaeusa, członka grupy skupionej na muzyce folkowej. Razem zaczęli komponować, tworząc takie piosenki jak Isn't It Easy, wykonywaną przez Hep Stars. Ta trwała współpraca trwała ponad dziesięć lat. Muzyczne połączenie między Björnem i Bennym ewoluowało, a oni zaczęli pisać piosenki dla różnych artystów. To właśnie na tej drodze znaleźli swoje przyszłe partnerki oraz dwie pozostałe głosy ABBA, Agneta i Anni-Frid, tworząc to, co miało stać się jednym z najsłynniejszych kwartetów w historii muzyki. Przed osiągnięciem sukcesu w ABBY, Agneta już wyróżniała się w Szwecji jako obiecująca autorka tekstów i piosenkarka. Nie tylko pisała, ale także miała hit, który sprzedał się w imponującej liczbie osiemset osiemdziesiąt tysięcy egzemplarzy w jej kraju, rywalizując na szwedzkim festiwalu.
Szukała swojego miejsca w Eurowizji i chociaż nie dotarła do finału, nie przestała odnosić sukcesów, dążąc do zostania szwedzką gwiazdą popu. Jej podróż przybrała jeszcze bardziej ekscytujący obrót, gdy za kulisami programu spotkała Björna. To spotkanie przerodziło się w historię miłosną, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku sfinalizowali swoje małżeństwo. Björn w dokumencie N B C z dwa tysiące trzynastego roku wspominał, jak wielkie wrażenie zrobiło na nim usłyszenie Agnety w czasach, gdy nie było to powszechne. Tak oto rozgrywa się historia ABBY, pełna zwrotów akcji od szczytów sukcesu. Oprócz dzielenia się życiem osobistym, małżeństwo dzieliło marzenie o międzynarodowej sławie, napędzane możliwościami oferowanymi przez Eurowizję, gdzie zaczęli brać udział z własnymi utworami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku na tym samym festiwalu Benny Andersson zachwycił się Anni-Frid Lyngstad, znaną jako Frida, która już cieszyła się karierą solową. Historia Fridy to saga pokonywania wyzwań. Urodzona w Norwegii w czasie drugiej wojny światowej, przyszła na świat jako rezultat zakazanej miłości między jej matką a niemieckim żołnierzem. Jako niemowlę Frida trafiła do Szwecji, a po przedwczesnej śmierci matki była wychowywana przez babcię. Początkowo kwartet współpracował nieformalnie, czasem komponując, czasem udzielając wokali lub produkcji do projektów solowych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku pojawił się pomysł na kabaretowy show, który jednak nie osiągnął spodziewanego sukcesu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku nagrali People Need Love, zyskując uznanie w Szwecji. Piosenka ta doprowadziła ich do festiwalu Melodifestivalen w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, gdzie zajęli trzecie miejsce, umacniając swój sukces w kraju. Następnie przyjęli nazwę ABBA, składającą się z początkowych liter imion każdego członka zespołu. Międzynarodowy przełom grupy nastąpił dzięki Waterloo. W Szwecji była naładowana polityką, ale ABBA obrała inną ścieżkę, dążąc do tworzenia piosenek, które ludziom będą się podobać. Mimo niektórych krytyk za niezaangażowanie w kwestie polityczne, zespół skupił się na tworzeniu melodii, które cieszyły słuchaczy. Krytyki mało obchodziły fanów, którzy coraz bardziej zachwycali się dźwiękiem ABBY. Nawet jeśli stacje radiowe rzadko grały ich utwory, wielu z nich zaczęło kupować płyty, aby cieszyć się muzyką w domu, co ostatecznie pomogło grupie sprzedawać więcej. Wielki moment nadszedł z Waterloo, która odniosła sukces w całej Europie i trafiła na listy przebojów w Stanach Zjednoczonych. Po wygranej w Eurowizji wielu zastanawiało się, czy ABBA będzie przemijającym sukcesem. Jednak nie trzeba było długo czekać, aby udowodnili, że jest inaczej, wydając album Greatest Hits oraz ABBA z takimi znanymi utworami jak I Do, I Do, I Do i Mamma Mia.
Te piosenki stały się hitami w krajach takich jak Australia i Wielka Brytania. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku pojawiły się kolejne wielkie sukcesy, jak Fernando i Dancing Queen. Ten ostatni osiągnął pierwsze miejsce w U S A. To zmotywowało grupę do nagrywania piosenek w różnych językach, a ich muzyka zaczęła być słyszana w wielu miejscach na świecie. Nawet w czasie zimnej wojny film ABBA The Movie, przedstawiający trasę zespołu w Australii, zdołał trafić na ekrany w Związku Radzieckim. W grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku wraz z filmem został wydany album The Album z takimi hitami jak The Name of the Game i Take a Chance on Me. I na tym się nie skończyło. Summer Night City i Chiquitita zostały wydane przed albumem Voulez-Vous. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku jednak nadeszła smutna wiadomość. Björn i Agnetha rozwiedli się. Co pokazuje, że nawet gwiazdy muzyki borykają się z trudnymi momentami. Przez dekadę pełną sukcesów, od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, ABBA stawiała czoła trudnym chwilom. Rozwody wśród członków zespołu wstrząsnęły obrazem idealnych par, jaki projektowali. Agnetha i Björn pobrali się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i mieli dwoje dzieci, dzieląc radość z sukcesu ABBY. Jednak po siedmiu intensywnych latach tras koncertowych stres zaczął ciążyć na ich małżeństwie. Agnetha głęboko tęskniła za swoimi dziećmi, rozwijając głęboki lęk przed tłumami, hałasem, otwartymi przestrzeniami i lataniem. Plotki o życiu miłosnym jej męża również krążyły w prasie, z domysłami o różnych romansach. Presja doprowadziła do separacji pary w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Po rozwodzie Björn znalazł się w centrum uwagi, gdy zaledwie tydzień po rozstaniu był już związany z kimś innym, szwedzką prezenterką o imieniu Lena, którą poślubił kilka lat później. W szczerym oświadczeniu Agnetha wyraziła ból spowodowany rozwodem oraz to, jak bardzo bolało ją, że Björn tak szybko się otrząsnął. Przyznała, że idea samotnego życia była przytłaczająca i była zdruzgotana, gdy dowiedziała się, że on tak szybko ruszył dalej. Burzliwe emocje tego okresu odbiły się w muzyce ABBY, która nabrała głębszych i bardziej melancholijnych tonów. Jednym z takich utworów była The Winner Takes It All, która wzbudziła pytania wśród fanów, czy było okrutne ze strony Björna, że poprosił Agnetha, aby zaśpiewała tę piosenkę po wszystkim, przez co przeszła. Teraz pytam ciebie, kto śledził tę historię.
Czy Björn był okrutny, prosząc Agneta, by zaśpiewała tę piosenkę? Powiedz mi w komentarzach. W lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku fasada idealnych par ABBY rozpadła się, gdy Benny i Frida ogłosili swoją separację. Znali się i mieszkali razem od końca lat sześćdziesiątych, ale pobrali się dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Rozwód nastąpił trzy lata później. Niedługo po rozstaniu Benny poślubił producentkę telewizyjną, co niektórzy uznali za przyczynę jego poprzedniego rozwodu. W oświadczeniu dla szwedzkiej gazety Expressen w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Benny powiedział: Nie wiem, jak inni ludzie sobie z tym radzą, ale Frida i ja jesteśmy przyjaciółmi i pozostajemy w ABBY. Utrzymujemy dobrą przyjaźń mimo zakończenia naszego małżeństwa. Postanowiliśmy trzymać zespół razem dla muzyki mimo wszystkiego, co się wydarzyło. Pod koniec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku ABBA sprawiła, że wszyscy tańczyli, wydając Gimme, Gimme, Gimme. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ku uciesze fanów, zespół zdecydował się wydać nowy album zatytułowany Voyage, zawierający dziesięć nowych piosenek, oznaczając ich powrót po czterdziestoleciu przerwy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku oczekiwany powrót nastąpił w niespodziewany sposób. Wystąpili na scenie w Londynie poprzez cyfrowe awatary, które uchwyciły esencję ABBY z lat siedemdziesiątych z migoczącymi kostiumami i energią, którą to oni posiadali. Björn, jeden z członków, podzielił się w wywiadzie: Zainwestowaliśmy wiele naszych uczuć i wysiłków w te awatary i to dzięki nim będziemy nadal występować. ABBA jest jak rodzina, która mimo kłótni i różnic nigdy nie przestaje się o siebie troszczyć. Tak dzieli się muzyka, którą stworzyli razem, nigdy nie przestając zbliżać ludzi. Każda piosenka od Waterloo do Dancing Queen sprawia, że tańczymy, a nawet najnowsze utwory jak te z Voyage zapraszają nas do kontynuowania podróży z nimi. Widząc ich awatary dzisiaj z całą technologią, to prawie jak spotkanie ze starymi przyjaciółmi, którzy się w ogóle nie zmienili. I tak ABBA pozostaje zawsze z nami, zawsze aktualna, istotna część naszych najlepszych wspomnień, udowadniając, że dobra muzyka i prawdziwe gwiazdy nigdy naprawdę nie gasną. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Wracamy w pełnym składzie i opowiemy Ci najbardziej niezapomniane historie muzyki, więc powiedz nam, jaką historię chcesz usłyszeć w następnych filmach. Do zobaczenia wkrótce.
Where they play the right music, getting in the swing. You come to look for a king.